No, jesteśmy na terenie M P S-u, o którym poprzednio wspominałem. To jest budynek. Tak on wygląda. Wejdziemy, zobaczymy to, jak to wygląda w środku. Sufit oczywiście zerwany. Kable, przewody energetyczne powyrywane. No tu jeszcze jest zamknięte. Widać, że tu grasowała jakaś młodzież. Bo graffiti pomalowane. O, mamy deskę sedesową. O, tu jeszcze pozostała lodówka. Drzwi wyrwane. Próbujemy się tu jakoś przesmyknąć przez te drzwi. No jesteśmy. Tu zgliszcze stoją. To było przyłącze kablowe. Tak zwana rozdzielnica. Kable powycinane. W opłakanym stanie to wygląda. Ale budynek jeszcze, jeszcze istnieje. Tu jeszcze jest zamknięte. Obejdziemy tu w koło. Kto tu służył, to wie, jak to kiedyś wyglądało. O, tu jeszcze nawet butla dla psa stoi, zakryta. I pisze Azor. Azor. Tak jest. Chłopaki. Sporo ich jest.
No idziemy zobaczyć na M P S. No tu mamy następny budynek. Też oczywiście w opłakanym stanie, jak wszystko. No ale tu jeszcze instalacja elektryczna jest. Wieszaki. No zobaczymy, co tam jeszcze dalej jest. Tu mamy jakąś rampę. Chyba rampę. Tak, to jest jak prawdopodobnie jakaś rampa. A tu mamy ciekawość. Ciekawe. Tu jeszcze tak jakby było przez kogoś wykorzystywane. Zobaczymy, co tam w środku jest. No, kanał. Samochód jaki stoi. Tak wygląda na to, jakby było to jeszcze użytkowane. Magazyn J W jedenaście trzydzieści trzy. No ciekawe, ciekawe. Tu jest, tu jest jakaś kamera pod spodem. O, jak widać. I to jest świeżo zamontowane.
Tak jakby ktoś to wykupił lub nadal to użytkowało wojsko. Przynajmniej takie są moje podejrzenia. Ale co ciekawe, <clears throat> tu było również przyłącze energetyczne. Kable zostały wykopane. Nie ma nic. Dwa gniazdka siłowe. No i idziemy dalej. Zobaczymy, co, co tu jeszcze jest. Tu widzę jakiś następny budynek. Jeden słup. Lampa. O, tu jest jeszcze coś. Nie wiem, podejdziemy, zobaczymy, co to, co to jest, bo tu w środku jeszcze coś stoi. Ale przypuszczam, że to był transformator. A nie, jakiś odstojnik. Dość głęboko. Jeszcze woda stoi. Deski są zerwane. Zobaczymy tam z boku, tu są kable powykopywane. Już złodzieje, złodzieje grasowały. O, kable są wykopane. Następna dziura, przewód był wykopywany. No tak to, tak to wygląda. No i przewód szedł w tamtą stronę. Tak jakby do wjazdu w kierunku stołówki. O, tu jest jakiś basen. To znaczy <clears throat> chyba basen P P O S. Bo jeśli tu były składy paliwa, to tu musiał być basen przeciwpożarowy. Bo tak, takie są wymogi. Tu fundamenty widać, może na filmie to tak nie widać, ale to jest dosyć głębokie.
O, tu widać trochę fundamentu i to idzie pod kątem. Pójdziemy zobaczyć tam. Nie wiem, czy, czy na tym filmiku pokażę Państwu, Państwu wszystko, ale spróbuję. Bo ten, ten obiekt jest dosyć duży, także trzeba by było trochę czasu poświęcić. Tu mamy jeszcze jakieś rury, jak widać. Lampa oświetleniowa. O, wąż jeszcze jakiś leży. Prawdopodobnie od paliwa. I tu jest budynek. Budyneczek malutki. Nie wiem, czy tu pod nami są zbiorniki paliwa i stąd było ciągnięte paliwo. Jest tu bardzo czuć paliwem, olejami. Tu jest przyłącze, tam jest następna rurka, ale też, też zdewastowane. Tu jest jakiś słup przy tym. No i tam jest dalej droga. Pójdziemy tam, zobaczymy, co, co tu jest. O, ale tam jest ładnie za, zamaskowany obiekt. Tu mamy taką rurę. Prawdopodobnie od zbiornika wychodzi. Tu mamy następne. Malutki budyneczek. Tu idzie u góry, nie wiem czy widać, idzie przewód. Tu do tego. No tu. Co tu jest? No tu jest jeden przewód, też przyłącze. Tu są haki. A tu leży wąż od paliwa. Tutaj co tu jest?
No tu, nie wiem, jakiś schron, rury jakieś wychodzą. Spróbujemy tam zerknąć, co tam jest. Bo tu przewody są wszędzie wykopane. A tu mamy ciekawostkę. Zobaczcie. Schody. I tu jest zbiornik. Tu są, w tą stronę też są schody. I tu też. Nie będę tam schodził, bo nie mam oświetlenia. Ale to innym razem. Innym razem tu przyjadę i Państwu pokażę. Jest to dosyć duże. Tak tutaj widać. Praktycznie tu jeszcze wystają jakieś zawory. Jeden zawór. Tu jest następny. Tu jest też. Jakby od góry było wtłaczane paliwo. A tu jest zejście. I rura wchodzi. I to dosyć duża. Ona sobie idzie w tym kierunku tu. Tam gdzieś. I takich zbiorników jest tutaj dosyć dużo. dużo. Tu mamy też, to jest bezpośrednio do zbiornika. Można łatwo wpaść, ponieważ jest niezabezpieczone. Tu jest oczywiście też rura. I wszystko z tego jednego zbiornika wychodzi. Tu jest jakaś siatka.
No tu jeszcze przewód jakiś pozostałości. Tu są jakieś uchwyty. Nie wiem, czy jakieś beczki były na tym, czy gaśnice, czy węże. No ale obiekt w bądź razie dosyć duży. Tam jest droga naokoło i takich, jak wspominałem poprzednio, takich zbiorników jest tutaj dosyć dużo. Ponieważ nie ma co się dziwić, ponieważ jak tu funkcjonował szósty pułk, to i paliwo lotnicze musieli mieć do samolotów. I to paliwo wysokooktanowe, ponieważ samoloty startowały na dopalaczach. Tu prze-, przewód wykopany jest. O, tam, tam widać jest następny zbiornik. Tu jest ten budyneczek, co Państwu pokazywałem. Tu mamy, tam w oddali jest następny zbiornik. Paliwo w bądź razie było, było dostarczane w cysternach kolejowych, w wagonach czteroosiowych. Przychodziły na początku lotniska i były, było przepompowywane rurami, które szły pod ziemią tu na ten magazyn M P S. No ale ten budyneczek, który tutaj widzimy przed sobą, jeszcze jest w dobrym stanie zachowany, co jestem bardzo zdziwiony, ponieważ bywałem na kilku takich obiektach wojskowych, opuszczonych, porzuconych, inaczej mówiąc, i niektóre są naprawdę mocno zdewastowane. A ten jeszcze jest zachowany w dobrym, w dobrym stanie. Tu zobaczymy, żołnierze się wpisywali. O, zima dwa tysiące jeden, wiosna dwa tysiące jeden. Także może niektórzy jeszcze siebie tu odnajdą gdzieś. Lato osiem osiem. O, tutaj bardzo ładnie widać Harnaś. Lato dziewięć osiem. No, tu mamy Skarżysko Kamienna. No, ale nawet jakiś artysta był. Ładną laseczkę tu wymalował. No i tu jeszcze widać ładnie.
Trzydziesta piąta warta. sto pięćdziesiąt osiem D D C. I to tak wygląda, jakby było dzisiaj albo wczoraj. A lotnisko już nie funkcjonuje dobrych kilka lat. Jak tak powiem w cudzysłowie, pamiątkowa ściana. No i tutaj jeszcze jest przyłącze energetyczne. I tam magazyn J W jedenaście trzydzieści trzy. No tu mamy tą rampę na samym początku, o której mówiłem. Ten pierwszy budyneczek. No. W następnych filmikach pokażę e, schronohangary, które będą wyburzone, ponieważ w, w, w planie miasta Piły i są, że tam gdzie są schronohangary, ma iść obwodnica, która jest z Wałcza. No tu też, hu, tu też jest jakiś zbiornik. Hu, alo, alo. I to dosyć duży. Taka sobie wiateczka malutka. No teraz jedziemy do wjazdu. Placyk. No a tu jest ta buda dla psa, która, którą pokazywałem na początku. No, jeszcze, jeszcze w dobrym stanie. Nie jeden piesek by mógł tu zamieszkać.
No tu mamy jeszcze przewody całe, ale słup jest złamany. Pozdrawiam wszystkich, zapraszam do następnych filmików. Zadajcie pytania w komentarzach na temat tego lotniska tu, a ja spróbuję Państwu pokazać to jeszcze, jak to wygląda. No ale tak jeszcze na koniec mamy tu sporo grzybków. Całą plantację maślaczki. Jeśli ktoś lubi maślaczki, maśla, maślaczki, serdecznie zapraszam. Można sobie zebrać. No a tu mamy jeszcze oczko wodne, które również przylegało do budynku. Na pewno sobie pływały rybki. I tak to wygląda. Tu już jest siatka rozkradziona. Sobie można, można przejść na zewnątrz. Pozdrawiam wszystkich i jak to się we wojsku mówiło, czołem.